Wenecja słynie ze swoich pięknych kanałów, a przede wszystkim z tego, że tonie. Robi to w tempie kilku milimetrów rocznie. Pod koniec dwudziestego pierwszego wieku Wenecja znajdzie się pół metra pod wodą. Dlatego nie czekaj i odwiedź to fantastyczne miasto. Najsłynniejszym miejscem w mieście na wodzie jest plac Świętego Marka, na którym położona jest Bazylika Świętego Marka, wieża zegarowa, dzwonnica i Pałac Dożów. W tym miejscu można odwiedzić najstarszą kawiarnię, choć trzeba liczyć się z wysokimi cenami. Na placu zawsze są tłumy, a najlepszą porą na zwiedzanie są godziny poranne. Bazylika Świętego Marka wygląda okazale z zewnątrz, a jeszcze piękniej wewnątrz. Pałac Dożów przez większość czasu był centrum administracyjnym Republiki Weneckiej. Dookoła znajduje się cudowny dziedziniec, na którym królują schody gigantów. Bardzo ważne jest, aby przyglądać się dokładnie otaczającemu kompleksowi fasad i murów, gdyż na każdej części można zauważyć nietuzinkowe rzeźby, które dopracowane są do perfekcji. Dzwonnica Świętego Marka ma prawie sto metrów i jest symbolem tego pięknego miasta. Na szczycie znajduje się oczywiście taras widokowy, a na górę można wjechać windą. Z pewnością każdy widział obrazki z Wenecji i na pewno zetknął się ze słynnym mostem westchnień. Łączy on pałac ze skrzydłem więziennym. Piękny widok na tę atrakcję jest z mostku Ponte della Paglia. Nazwa mostu wzięła się z opowieści wędrowców, którzy patrząc na ten cudowny widok wyobrażali sobie, jak skazańcy odbywają w takich okolicznościach swoją ostatnią podróż i po trafieniu do celi wzdychają, patrząc na wspaniałą panoramę laguny. Będąc w tym miejscu warto także przejść się nabrzeżem. Promenada Rive degli Schiavoni ciągnie się od Pałacu Dożów do kanału Arsenału. Można podziwiać sąsiednie wyspy i się zrelaksować, patrząc na wodę. Idąc tą drogą można dojść do ogrodu, który został stworzony przez Napoleona. Giardini della Biennale zachwyca pięknymi rzeźbami i pawilonami. Nie musisz notować. Wszystkie praktyczne informacje umieściliśmy w opisie pod filmem. Znajdziesz tam także linki z noclegami, biletami do atrakcji oraz poradami, jak płacić za granicą, by nie przepłacać na przewalutowaniach. Most znajduje się nad Wielkim Kanałem. Można nim przejść na drugą stronę, a dodatkowo jest on zabudowany różnymi budynkami. W centralnej części można się zatrzymać i podziwiać widoki. Zaraz w pobliżu znajduje się galeria handlowa w Pałacu Fondaco dei Tedeschi, a na szczycie taras widokowy. Dużym plusem jest fakt, że na punkt widokowy można wejść za darmo. Należy jednak pamiętać, że ze względu na duże zainteresowanie wcześniej należy zarezerwować termin. Oczywiście w międzyczasie warto odwiedzić galerię handlową, w której znajdują się darmowe toalety.
W dzielnicy Castello można zobaczyć arsenał i Muzeum Morskie. Duży kompleks jest otoczony murami. Do osiemnastego wieku był to największy stoczniowy kompleks w Europie, a więc warto tam się wybrać i zobaczyć teren, na którym znajdują się wystawy, rzeźby i wiele innych ciekawych atrakcji. W pobliżu jest także Muzeum Morskie, które z pewnością zachwyci każdego pasjonata historii floty weneckiej. Muzeum doskonale pokazuje, dlaczego Republika Wenecka była potęgą morską. Wenecja jest niemalże podzielona na pół poprzez Canale Grande. Długość to prawie cztery kilometry i podczas przejścia wzdłuż tego kanału można zobaczyć bardzo ciekawe gotyckie budowle, pałace w stylu barokowym i renesansowe kompleksy. Najlepszym sposobem na zobaczenie wszystkiego jest zwiedzanie wodne, gdyż w wielu miejscach budynki znajdują się zbyt blisko wody, aby można było swobodnie przejść. Po kanale pływają tramwaje wodne i gondole. Na pewno warto podczas zwiedzania zatrzymać się przy Muzeum Historii Naturalnej, które mieści się w budynku wybudowanym mniej więcej w tysiąc dwusetnym roku. Przepięknie z zewnątrz prezentuje się gotycki Złoty Pałac, w którym jest Galeria Mistrzów Weneckich. Wybudowany w piętnastym wieku ma dziedziniec w środku i niesymetryczną fasadę, która wygląda nietuzinkowo. Wenecja słynie z gondoli i ciężko byłoby sobie wyobrazić pobyt w tym miejscu bez przepłynięcia się z gondolierem. Choć cena nie jest zbyt niska, to warto rozważyć zakup biletu i podziwiać miasto z innej perspektywy. Cena biletu jest niższa w dzień, a do gondoli może wejść maksymalnie pięć osób. Warto zatem zebrać taką grupkę, aby obniżyć koszt. Na popularnych trasach niestety czasami zdarzają się postoje spowodowane korkami. Koszty rejsu są wysokie, ponieważ gondole, które są oddane do użytku i dopuszczone do ruchu, są wykonane tradycyjną metodą. W całym mieście jest jedynie czterysta gondoli, a zakup licencji jest bardzo kosztowny. Miasto słynie z wielu kościołów i bazylik, a niektóre z nich można zwiedzać za darmo. Na uwagę zasługuje Bazylika di Santa Maria della Salute z charakterystyczną kopułą widoczną z nabrzeża. W kościele Dominikanów San Giovanni e Paolo można zobaczyć olbrzymie grobowce i mauzolea. Santa Maria Gloriosa dei Frari to kompleks franciszkanów, w którym znajdują się prace Tycjana i rzeźba Donatella. Najstarszym kościołem weneckim jest San Giacomo di Rialto, na którego fasadzie znajduje się gotycki zegar. Należy pamiętać, że do kościołów wpuszczane są osoby ubrane stosownie do okoliczności. Krótkie spódniczki czy spodenki nie są odpowiednie. W niedzielę w większości z nich odbywają się nabożeństwa i wówczas zwiedzanie nie jest możliwe.
Sam pałac Contarini del Bovolo może nie jest tak słynny jak schody, które do niego prowadzą i wieża o wysokości dwudziestu ośmiu metrów. Została ona wybudowana pod koniec piętnastego wieku i jest połączeniem gotyku z renesansem. Wygląda bardzo ciekawie i warto ją zobaczyć. Schody spiralne prowadzą na taras widokowy, z którego rozpościera się piękny widok na Wenecję. Wyspa San Pietro znajduje się we wschodniej części Castello i można na niej zobaczyć okazałą bazylikę di San Pietro di Castello. Wewnątrz znajdują się przepiękne grobowce i jeszcze cudowniejsze rzeźby. Bazylika ma przechyloną dzwonnicę, która nie od razu rzuca się w oczy. W niewielu słynnych miastach zwiedza się księgarnie, ale te warto zobaczyć. Przede wszystkim zamiast regałów wewnątrz znajdują się stare gondole, na których poukładane są książki. Dodatkowo są także wysłużone łódki i stare wiaderka. Również zniszczone dzieła zyskują w tym miejscu drugie życie. Nazwa Acque Alta oznacza duży przypływ. Oczywiście takie sytuacje zdarzają się w Wenecji bardzo często i wówczas dla mieszkańców wykładane są drewniane kładki, aby można było się poruszać po uliczkach. Osoby, które chciałyby zobaczyć Wenecję z nieco innej strony, powinny wybrać się na zachodnią stronę Wielkiego Kanału. W dzielnicy Santa Croce mieszka wielu rdzennych mieszkańców i na co dzień większość uliczek jest praktycznie pusta. Na miejscu można zobaczyć pałac Palazzo Mocenigo, w którym znajduje się Muzeum Miejskie. Wewnątrz znajdują się tradycyjne ubiory weneckie, meble i zastawy stołowe. W jednej części można obejrzeć także sporo perfum. W pobliżu jest także piękny ogród Giardino Papadopoli, w którym można spokojnie odpocząć od tłumów ludzi. Z racji tego, że miasto leży na wodzie, to w Wenecji jest sporo wysp, które także warto zwiedzić. Jedną z nich jest Giudecca, znajdująca się na wprost placu Świętego Marka. Na wyspie jest hotel Hilton i bar, z którego rozciąga się panorama Wenecji. Na wyspie Świętego Jerzego znajduje się klasztor z dzwonnicą i tarasem widokowym. Mała Wenecja, czyli Murano, to północna wyspa, która składa się z kilku niewielkich wysepek połączonych mostami. Przez środek Murano przebiega oczywiście Grande Canale. To miejsce słynie z wyrobu szkła i można na niej podziwiać szklaną rzeźbę Cometa di Vetro. Przepięknie prezentuje się wysepka Burano, na której znajdują się kolorowe domki przypominające te znajdujące się na południu Włoch. Najstarszą wyspą jest Torcello, na której można podziwiać bazylikę Santa Maria Assunta di Torcello. Wewnątrz można zobaczyć pozostałości mozaiki, która powstała pomiędzy dziewiątym a trzynastym stuleciem. Wenecja to także miasto, w którym można wypocząć na plaży. Idealnym do tego miejscem jest Lido. Oddziela ona Lagunę Wenecką od Morza Adriatyckiego i słynie przede wszystkim z festiwalu filmowego.
W historycznej części Wenecji nie można poruszać się samochodami, a więc zostaje jedynie ruch pieszy. Warto mieć ze sobą mapę, gdyż w mieście jest bardzo dużo wąskich uliczek i można się zgubić. Jeśli ktoś się nie spieszy, to nie ma problemu. Taka forma zwiedzania jest czasami lepsza niż chodzenie punkt po punkcie do każdej atrakcji z zegarkiem na ręku. Najlepszym sposobem na zobaczenie Wenecji jest przejazd tramwajem wodnym. Warto przy okazji kupić bilet jedno lub nawet kilkudniowy, gdyż wówczas cena jest niższa. Zatem najlepiej jest przyjechać do Wenecji pociągiem i ze stacji wyruszyć pieszo, a następnie poruszać się tramwajem wodnym. We Włoszech w restauracjach pobierana jest opłata za nakrycie i tak też jest w Wenecji. W niektórych lokalach dodatkowo do rachunku doliczana jest opłata za serwis, która wynosi nawet piętnaście procent całego rachunku. Warto to wziąć pod uwagę przed wejściem do restauracji czy kawiarni. W kafejkach cena kawy nie jest wygórowana, ale z dodatkową opłatą za serwis i nakrycie można czasami zapłacić kilkanaście euro. Z racji, że jest to miasto turystyczne, to można zakupić różnego rodzaju karty uprawniające do zniżek. Przykładowo Chorus Pass uprawnia do wejścia aż do szesnastu weneckich kościołów, a Muzeum Pass do jedenastu muzeów i Pałacu Dożów. Oczywiście należy uważać na kieszonkowców, których nie brakuje. Należy pamiętać, że w pobliżu najważniejszych zabytków nie wolno urządzać pikników. Jedzenie i picie na schodach jest zabronione. Można to robić idąc lub siedząc w lokalach gastronomicznych. Dość ciekawy jest zakaz ciągnięcia walizek. Jest to spowodowane dużym hałasem, jaki był generowany przez tłumy turystów. Obecnie jest to raczej przepis martwy, ale warto pamiętać o tym, że poruszanie się z walizką jest bardzo uciążliwe. Lepszym rozwiązaniem jest plecak. Nie wolno także jeździć na rowerze ani hulajnodze, no i oczywiście jest zakaz kąpieli w kanałach. Osoby, które chciałyby filmować lub robić zdjęcia dronem, muszą zdobyć specjalne pozwolenie. Warto pamiętać także o tym, że dokarmianie ptaków jest zabronione. Jest to spowodowane dużą ilością gołębi i mew, które czasami robią dość spore zamieszanie w mieście. Zwiedzanie tego pięknego miasta może zająć nawet tydzień, jeśli ktoś będzie chciał zobaczyć miejscowość w całej okazałości. Oczywiście najważniejsze zabytki można zobaczyć w ciągu jednego dnia, ale najczęściej jest to dzień bardzo zabiegany i trzeba liczyć się ze zmęczeniem. Przed przyjazdem do Wenecji najlepiej zapoznać się z topografią miasta i sprawdzić, które atrakcje muszą zostać zobaczone, a które można pominąć. Wiadomo jest, że w miastach turystycznych ceny są wysokie. Tak też jest w Wenecji, choć nie we wszystkich restauracjach ceny odstraszają. Wystarczy udać się nieco dalej i wejść do niewielkich miejscowych knajpek, w których serwowane są swojskie potrawy. W weneckich barach serwowane są przekąski typowe dla tego regionu.
Cicchetti mają formę małych kromek bagietki, kanapek składanych czy smażonych pulpecików. Te przekąski można znaleźć z połówkami jajka lub marynowanymi ośmiorniczkami. Cena za taki smakołyk nie jest wygórowana i zaczyna się od półtora euro. Dostępne są one przez cały dzień i można próbować nowych smaków. Królem barów weneckich jest dorsz, którego warto spróbować. Warto jeszcze wspomnieć o smażonych sardynkach w marynacie z cebuli, octu winnego, orzeszków i rodzynek. Nie wolno zapomnieć także o słynnych francuskich makaronikach, czyli słodkich ciasteczkach, które pochodzą z Wenecji. Nie każdy o tym wie, ale warto spróbować tego rozsławionego przez Francuzów przysmaku, który swoje korzenie ma w tym wspaniałym mieście. Jeśli planujesz już swoją podróż, to noclegi i bilety do atrakcji na miejscu znajdziesz w linkach w opisie pod filmem. Tak samo zamówisz kartę do tanich płatności za granicą. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach, subskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek. Udanego wyjazdu!